Witam Was bardzo gorąco z tej strony Umbra.
I retro.
A oto początek nowej serii, nowej, bo mojej.
Tak, niestety zostałem wykopany ze stołka przewodniczącego rady kanału Retro i Umbra.
Teraz ja tu rządzę.
Niestety. <laughs> Tak, ja będę tylko takim...
<laughs> No niestety, dla mnie na szczęście.
No, będę tylko takim dodatkiem, takim głosem dodatkowym.
I od tej pory regularnie, albo tak jakoś w miarę regularnie, będę Wam pokazywać świat Minecrafta. Właśnie stworzyliśmy, wygenerowaliśmy nowy świat. Jesteśmy w zupełnie jakimś tam przypadkowym miejscu, gdzie nigdzie nic jeszcze nie ma, ale spokojnie wybudujemy. Też liczę na Wasze propozycje co do tego, co chcielibyście zobaczyć. Na pewno zbuduję jakiś, nie wiem, fajny domek z pewnością. Może coś jeszcze. W każdym razie jestem otwarta na wszelkie Wasze propozycje. Czekam. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobało. No i cóż, Retro, chciałbyś jeszcze coś powiedzieć?
No, wiesz, ja to nie mam nic do powiedzenia teraz, prawda? Już jestem na, na tym stołku, który jest troszkę dalej, prawda?
No tak, tak.
Ale cóż, tak, po lewej.
No na tym po lewej.
Nie jestem po prawicy, ale dobra. E, no cóż, Umbra... Na pewno wielu z was chciało zobaczyć w końcu Umbrę w akcji, w jakiejś grze. No i po takich dłuższych namowach, żeby w ogóle coś zachciała przeprowadzić na YouTubie, doszliśmy do takiej, takiego porozumienia, że będzie to Minecraft. No i dla was, specjalnie dla was Umbra będzie grać w Minecrafta. E, co ona będzie w nim robić, to w większości zależy od was. Najpierw na, na pewno będzie kilka odcinków, w których sobie pochodzi, pobuduje, a później zobaczymy, może jakieś mody bardzo ciekawe dodamy i tak dalej. To wszystko się zobaczy. Na razie jest taki filmik raczej prezentujący i zapowiadający nową serię Umbry, gdzie ja będę tylko takim, wiecie, dodatkowym głosem, tak jak na lewym i prawym ramieniu jest aniołek i diabełek. Ja pewnie taką rolę będę pełnić. No i cóż, dajcie znać, co o tym sądzicie. A Umbra specjalnie dla was będzie przygotować filmiki. Świetna sprawa, na pewno.
Żeby nie było, to powiem od razu, że obydwoje jesteśmy fanami Minecrafta, tyle że Retro nie był przekonany co do tego, żeby umieszczać go na naszym kanale, ale dał się przekonać.
No, doszliśmy do małego porozumienia, aby e, był na naszym kanale Minecraft, tylko że nim będzie zajmować się głównie Umbra.
Dokładnie tak. Retro oczywiście za każdym razem nie będzie mógł patrzeć, co ja robię, bo będzie myślał, że on potrafi to lepiej, zrobiłby to szybciej, swoim sposobem, który jest niezawodny, bo zawsze tak jest, jak ogląda, jak ja gram w Minecrafta, czy chociażby, nie wiem, Settlersy albo coś innego.
Tak, jedź mi dalej, jedź, no.
Jest po prostu zapatrzony w siebie i uważa, że wszystko robi najlepiej.
Oj, to już przesada. Oj, już jaka przesada, ojej.
Przecież oni i tak mnie bardziej lubią niż ciebie.
Mm. Dobrze, mamy już kilka deseczek. Zróbmy jakieś miejsce na dom, znajdźmy. Chciałabym na two...
To ty dziurę w ziemi tylko na kibel zrób i chatę postaw im.
No dziękuję ci, wiesz.
Dobra. Ja już...
Oczywiście czekam na wasze propozycje, co chcielibyście zobaczyć. Czy nie wiem, czy na pustyni jakiś dom, czy... Czy nie wiem co.
Chyba wystarczysz ty w akcji, wiesz, bo tu nie trzeba jakichś super efektów, wybuchów, laserów obcych i tak dalej. To wystarczysz ty za sterami, idąca nie wiadomo gdzie, gdzieś tam w pustynię, w cholerę, nie wiem, wielbłądy szukać.
Właściwie jestem tak zestresowana, że, że nie wiem, co mam robić, szczerze mówiąc.
A tak, stres przed kamerą.
Tak. No a na tym stołku po lewej jest znacznie wygodniej.
Stołku.
No dobra, krześle. Jest znacznie wygodniej. No i łatwiej. Tam są drzewka, jest jakaś woda, więc idę tam coś wybudować.
Ale tam miałaś budować i teraz będziesz tam dwie dziury wykopiesz, teraz tu dwie dziury, a później pójdziesz gdzieś indziej, tak?
Nie, nie, tam nie ma żadnych...
Później pod ziemię zejdziesz, później wyjdziesz.
Kurczę, to nie jedno.
To nie kurcze, to kaktusy.
No dobrze, dobrze, ale myślałam, że tam będzie woda, a tam jest pustynia.
A to była Fata Morgana. A masz wodę, proszę bardzo.
Ale za mało.
Chlupaj.
Ja już mam taki jeden mały pomysł i, i potrzebuję więcej wody do wykonania mojego pomysłu.
Na, za mała na co? Na, ku, na kuwetę? <laughs> Co, chcesz ugotować coś na obiad?
Ten pierwszy odcinek jest taki raczej nudny, bo chodzimy i szukamy tego miejsca. O, są owieczki.
Którego?
No tego.
Jest mięso, jest krew, dobrze.
Ile ich tutaj? Ostatnio grałam na takiej mapie, gdzie były wilki i na początku było dużo wilków, dużo owiec, ale później zostały same wilki, żadnej owcy.
Czekaj, czekaj, bo tak. Wilki, owce, równa się mniej owiec. No, czekaj, dobrze, nadążam, tak?
Tak, tak, dokładnie. Tak, tak.
Okej. Czyli, krótko mówiąc, yy, wilki, owce i było więcej wilków.
A to znaczy...
<laughs> Nie wiem, no, zjadły, czy coś tam bardziej, nie wiem, intymnego, no nieważne.
<laughs> No dobra, tam mamy taki mały stawik.
Szczawik.
Stawik.
Ale my już nie byliśmy chyba. Nie, dobrze, przepraszam. A mówiłem, że będziesz biegać.
No ale nie możemy tutaj być, no bo to...
Nie my, to twoja chata. Ja tam się walnę z jakąś willą.
Mam inny pomysł po prostu na mój dom.
Aha. Dobrze.
I muszę mieć taki bardziej ocean, chociażby jezioro, a nie taki mały stawik.
Albo Morze Kaspijskie.
Ustaliliśmy już, że to jest jezioro, a morze tylko się nazywa.
Ja ustaliłem.
Kurczę, znowu nie ma tam wody, tylko drzewa zaczynają rosnąć.
Zaraz będzie ciemno, zaraz wyjdą wilki, zombie.
Kurczę, nie strasz mnie.
Yy.
Nie, tam jest lód. Ale mam pecha.
No dobrze, niech będzie ten mały stawik.
Szczawik, no. Już jest za ciemno, zaraz zginiesz, przykro mi, koniec.
Nie, proszę, nie.
Lepiej kończ nagranie.
Dobra, <laughs> budujemy coś na szybko.
Co, kibel? Już jest. Można ładować. Dla dwóch?
Retro.
Dla trzech? Dla czterech osób.
Mówiłam, że on uważa, że jest we wszystkim lepszy.
Dla pięciu? Dla sześciu? Dla siedmiu? Dla ośmiu osób.
I nie daje mi nawet szansy na to, żebym się wykazała, bo mnie tu od razu stresuje, wywołuje u mnie nerwy.
Dobrze. Ale kto buduje dom na środku pustyni? To nie Las Vegas.
Retro? Mam nadzieję, że widzowie zrobią z sobą porządek i przy następnym nagraniu będziesz grzeczniejszy. Ja cię wspieram, gdy ty grasz.
Tak. Mhm. <laughs> Że mnie wypadł.
A ty mnie wyśmiewasz po prostu, wiesz co?
Nie wyśmiewam, nie, nie dodaję ci otuchy. No, czekaj.
To jest właśnie prawdziwa skóra retro.
Skóra. Skin.
Jesteś skinem?
Czyli jaka? Czyli jaka skóra? No prawdziwa, co miałeś na myśli?
Czyli drwiący, nie dający nikomu szansy.
Jakie dr... Drwąc? Drwiący?
Tak, drwiący.
Drwalem jestem, tak? Nieprawda, przecież wiesz.
Na razie będzie to taki...
Bez drzwi, no rozumiem, bez klamek pokój, o!
Ale wybaczcie, po prostu robi się ciemno i dla bezpieczeństwa.
Tak, ledwo co widzisz, nie? Po prostu o to chodzi, tak.
No i niestety, jak zapadnie zmrok, będziemy musieli <laughs> się pożegnać chwilowo, przynajmniej.
Oknie, okien też. Nie wiem.
Przeczekamy tą noc i nie wiem, czy dalej nagramy, czy już następny odcinek?
Już zakończymy może serię. Żartuję.
Nie, no serii nie zakończymy.
Dobrze. No zajebista chata, no myślę, że taką sobie zrobię zaraz.
Ładnie?
Idę po, do lasu po drewno i... I walnę coś takiego.
Nie, ale w następnym odcinku już będzie dużo lepiej, już będę miała łóżko przede wszystkim.
Do, rozwiń.
Chyba nie chcesz, żebym mówiła o tym na wizji, tak? Że, że po prostu pozbawię życia bezbronne owieczki, żeby mieć gdzie spać.
A tam bez broni. Ale możesz nożycze, nożyc, przepraszam. Noży... Kurczę, no.
Nożyce.
Coś ty mi zrobiła.
Ale najpierw musiałabym mieć ym, żelazo, tak? Więc musiałabym się dokopać.
To jazda. Trzeba było nie marnować.
No wiem, że teraz czasu trochę zmarnowałam niepotrzebnie. No ale skoro już wam powiedziałam, że na tej mapie będę grać, no to nie będę zmieniać. Ale wy z pewnością i tak byście się pewnie nie obrazili. Ten pierwszy odcinek jest taki trochę chaotyczny, ale obiecuję, że się poprawię.
Tak, oklaski takie, wiecie, tak. Wie, no, że otuchy dodać, tak, brawo, tak. Dalej, uuu. Buduj. <clears throat> Dobrze, już jestem cicho. Nie patrz tak na mnie.
Retro, a wiesz, że teraz, jak już zaczęliśmy tą serię i zaczęłam to budować, no to ty nie przyjmiesz teraz komputera za chwilę, żeby grać na przykład w Dotę, tylko ja dokończę, tu troszkę zrobię, wiesz?
No. Tak. Że, że, że co? Co, twoje filmy nie będą trwały pięciu minut?
Naczynia w kuchni są do umycia.
Nie mamy zmywarki?
Nie, nie, nie stać nas na zmywarkę.
A ty? Aha, dobrze.
Słucham?
Nie, nic, nic, coś ten... Wypsnęło mi się, nic. Głośno myślę, dobrze. E, albo za głośno. <laughs> No, albo już tak stać. Pomachaj chociaż kamerą. Kamerą.
Bye, bye. Zrobię stolik.
Chyba stolec.
Niesmaczny żart, Retro, wiesz?
Dobrze, przepraszam. No ja już się więcej nie pojawię, no. W tym odcinku dziś.
Tu. Czekajcie, gdzie my jesteśmy?
No w twoim zajebistym domku bez klamek.
Dziewiąteczka. Dobrze, mamy. Zrobimy kijki na początek.
Po co? Żeby, nie wiem, kiełbachę na grilla nabić, tak?
dwanaście nam wystarczy.
I nad ogniskiem trzymać?
Zrobimy kilka narzędzi. Na początek łopata. Bardzo się przyda na pustyni.
Tak, żeby piach kopać. Oj, giniesz.
Ojej, coś mnie bije! Kurczę. Gdzie jesteś?
To nie kurczę, to pająk. Kapciem go. Łopatą? No, może nie tą stroną. O, dawaj go. Między oczy, dawaj. Musisz podejść. O, patrz, jeszcze twardy jest. No dawaj, między oczy, po nogach, dobrze.
Oh.
Jaki skill, naprawdę.
Widzisz, to lepsze od tego twojego Battlefielda czy innych takich.
No, sprzedałaś z pięćdziesiąt headshotów i dalej stał.
Jest następny. Mam nadzieję, że mnie nie widzi.
Nie, zupełnie cię nie widać.
Coś jasno. Jak na noc, prawda?
Się robi. Tak, tak, tak. To...
Kurde, mylę te guziki, taki stres, nie wyobrażacie sobie. Nie śmiej się, Retro. Ty masz już wprawę, a ja dopiero zaczynam. W roli kierownika klawiatury i myszki. Jak widzicie, buduję dalszą część domu. Oj, macie rację, mogłabym zostawić jakieś miejsce na okna. Ale zrobię drzwi, chociaż nie, jeszcze jest za wcześnie, jeszcze pająki mnie zjedzą.
No nie jestem <laughs> zadowolona, wiem, że to takie chaotyczne. Obiecałam już wam poprawę i z pewnością się poprawię. Mam nadzieję, że rozumiecie moje zestresowanie.
Ja rozumiem, jak najbardziej. Mieszkać w takim domu to gruby stres.
Wiedziałam, że ja rozumiem jak najbardziej. Jakoś inaczej się zakończy. Widzicie, już pajączki mi nie wskoczą, mam wyższe ściany.
Jak to ci? Nas skoczą ci.
Przy okazji
Znaczy, jakkolwiek to brzmi, no. No, co, jest jakaś okazja?
mamy sznureczek, ale tylko jeden.
O, to już nie będziesz musiała...
Więc nie zrobimy wędki.
No, czyli już nie będziesz musiała rzepów używać, żeby buty nosić.
Trudno.
Tylko będziesz mogła sznurówki sobie nicią.
Dobrze, więc kończymy retro, dobrze?
No dobrze, dobrze. Ja nie mam nic przeciwko, naprawdę. Ja się dobrze bawiłem. Na pewno reszta...
Ja także się bardzo dobrze bawiłam, z tym, że widzicie, że jest noc. Póki co nie możemy jej ominąć, ominąć, bo nie mamy łóżka.
No, krótko mówiąc, Umbra...
Następne odcinki na pewno będą jakieś takie bardziej sensowne.
Tak, bo Umbra jak na razie, widzicie, <laughs> rozpoczęła budowę e, po prostu zakładu psychiatrycznego i zaczęła od pokoju bez klamek. Nie martwcie się, zaraz będzie więcej. Więcej celi dobuduję. Tak.
Już mogę, mogę dalej mówić?
Tak, kon kontynuuj, pro, proszę, bo ja taki, wiesz.
Będą bardziej uporządkowane, będzie coś w nich bardziej takiego twórczego niż...
Tak, drabina na <laughs> pierwsze piętro. <laughs>
Ale z retro po prostu nie da się pracować. Ja nie wiem, wyślę go na przykład do sklepu na drugi koniec miasta i wtedy sobie spokojnie pobuduję, dobrze?
Dobrze. Ja już idę.
Także zapraszamy Was na ciąg dalszy. Mam nadzieję, że ten pierwszy odcinek Was aż tak bardzo nie zniechęcił, że dacie mi jeszcze szansę.
Skąd? Ja tu na pewno będę, nie przepaszczę te, nie, przy, nie zaprzepaszczę takiej okazji, żeby cię oglądać ze starami, budującą zakład psychiatryczny, ale kto w nim będzie? Kto tam będzie siedział? Dowiecie się w następnym odcinku.
Retro, czy ty nie zapominasz, że to jest moja seria, a nie twoja?
Aha, ja jej nie mogę zakończyć, bo taki fajny tekst na koniec puściłem. Co dowiecie się w następnym odcinku. Ja myślałem, że ty załapiesz i powiesz tak, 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 do widzenia. A ty dalej. Ale dobrze, to twój program. Twój cyrk.
Więc żegnamy Was i obiecuję, że jak następnym razem się zobaczymy, to będę miała okna, drzwi, dach, łóżko.
Nie mów.
Serio?
Ale z piachu tak. Coś tam krzyczy do ciebie.
Nie, nie, nie.
Tak, pewnie potwory zobaczyły. Ale zajebista chata. No.
Więc to by było na tyle. Żegnamy Was bardzo gorąco.
Bardzo, ja bardziej.
Za sterami Umbra, po lewej stronie Retro.
Za sterami. Po lewej tak.
Pa, pa!
Pa, pa.